Piękne Kociewie i wielki biznes. Wielki biznes młodych ludzi. Już po raz kolejny, bo szósty raz, młodzież z regionu ma niepowtarzalną okazję wziąć udział w wydarzeniu Bolesławowo Business Week. To w miejscowości Bolesławowo koło Skarszew, w Zespole Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Praktycznego odbywają się warsztaty biznesowe dla uczniów szkół średnich.
Jedną z bardzo ważnych rzeczy w życiu społecznym, biznesie również, jest współpraca. I to jest coś, co ewidentnie ten program daje. Młodzi ludzie spotykają się ze swoimi rówieśnikami. W tym roku to debiut z ludźmi z Gruzji i z Białorusi, ale przede wszystkim z menedżerami, doświadczonymi menedżerami z amerykańskich firm i uczą się biznesu. No to jest lekcja, której w szkole, choćbyśmy bardzo chcieli, nie ma szansy przeprowadzić.
Business Week łączy ludzi. Business Week to idea, która pozwala młodzieży poszerzać horyzonty. To również rozwój ich możliwości językowych. Jako językowiec i jako nauczyciel wydaje mi się, że to jedno z najważniejszych rzeczy. Natomiast sama idea i pomysł na uczenie, naukę biznesu wspólnie z doświadczonymi menadżerami jest wspaniały.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałbym.
Bolesławowo Business Week to część szerszego programu amerykańskiej organizacji Washington Business Week. To trzeci raz, kiedy przyjeżdżam tutaj do Bolesławowa.
It's the third time I've been here in Bolesławowo. What do I feel?
Co czuję? Podekscytowanie.
Excitement.
Cieszę się, że jestem z powrotem.
Glad to be back. I enjoy coming here.
Uwielbiam tu przyjeżdżać. Grupa, która tu przyjechała, doradcy z Ameryki, są wspaniałą grupą ludzi.
The group that we have is potential advisors from the United States are a great group of people.
Mam nadzieję, będzie to wspaniały tydzień.
My jako szkoła jesteśmy otwarci, szczególnie dobrze współpracujemy z szkołami w Niemczech, we Francji, ale też i nastawiliśmy się na takie wymiany młodzieży z Litwy, Białorusi i Ukrainy, a teraz jeszcze oczywiście dołożyliśmy Gruzję. To też jest oczywiście takim elementem dobrych działań powiatu starogardzkiego.
Inicjatywa ta to przede wszystkim współpraca z przedsiębiorcami. To dzięki ich realnemu doświadczeniu młodzież ma niepowtarzalną okazję nabyć nowe, przydatne umiejętności.
Przedsiębiorstwa tutaj regionu starają się odpowiadać na potrzeby społeczeństwa. Niektóre bardzo cenią sobie działalność w zakresie społecznej odpowiedzialności biznesu i my staraliśmy się takie przedsiębiorstwa wybierać, proponując im współpracę.
Sama młodzież bez chwili zwątpienia docenia inicjatywę i z ogromną chęcią oraz entuzjazmem bierze w niej udział.
Bardzo fajnie, mamy bardzo dużo uczestników, bo aż 95 osób, także jest to bardzo dużo osób. Mieliśmy sporo pracy, przygotowania po prostu wszystkiego.
Business Week taką pozytywną energią naprawdę niesamowicie zaraża. I mimo tego, że byłam tutaj pierwszy raz i jedyny 2 lata temu przez tydzień, to do tej pory cały czas to czułam i chciało się wracać po prostu.
Robimy tutaj całą masę rzeczy związanych z biznesem i to naprawdę pomaga w przyszłości. Potem na studiach jest zdecydowanie łatwiej zrozumieć ekonomię i biznes. Także to ma być nie tylko zabawa, ale też forma nauki przez zabawę i po prostu spędzania fajnie czasu z nowymi ludźmi, poznawania.
Młodzież jest po prostu niesamowita. Rozwój, który widać w ciągu całego tygodnia, jest po prostu nie do opisania. Także młodzież, którą widzieliśmy dzisiaj tutaj na samym początku, na rozpoczęciu, za tydzień będzie kompletnie, kompletnie inną grupą ludzi.
Wszystkim uczestnikom wydarzenia życzymy udanego biznesowego tygodnia. Polecamy również zobaczyć Bolesławowo Business Week 2015 oraz Bolesławowo Business Week 2015 Finał warsztatów. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.